Już niebawem Eurowizja, a na niej Blanka z utworem Solo. Jak myślisz, które miejsce zajmiemy?
O kurczę, nie wiem, nie stawiam na to. Wybraliśmy Blankę, więc mam nadzieję, że będzie wysoko. No, reprezentuje nasz kraj, więc kibicujmy jej. I tyle. Ja też uważam, że powinna się po prostu fajnie zaprezentować, dobrze bawić.
A tobie osobiście podoba się jej piosenka?
Wiesz co, nie mam do tego jakiegoś... Jest przyjemnym utworem, po prostu.
I tak właśnie korzystając tutaj z okazji, wiem też, że przecież na co dzień zajmujesz się tańcem. Jak myślisz, jak ta choreografia, jak ten staging powinien wyglądać, żeby porwać tłumy, no i przede wszystkim jak połączyć na przykład taniec ze śpiewem, bo to wcale nie jest takie proste.
Nie, to nie jest takie proste. Trzeba to sprytnie łączyć. Ja uwielbiam taniec na scenie, bo no od bardzo dawna tańczę hip-hop i uważam, że scena jest takim miejscem dla artysty, że to powinno wszystko razem grać, że artysta powinien współgrać z tancerzami, powinna być między nimi fajna energia, super, jeśli się znają. Ja mam tę wielką jakby, no nie wiem, przewagę, czy ten komfort, że ze mną występują tancerze, których świetnie znam. No, na moich koncertach występują moje dzieci, więc po prostu dopełniamy się i uzupełniamy, ale uważam, że taka relacja między artystą a tancerzami i wspólne próby i to, że naprawdę na tej sali się wspólnie coś tworzy, jest dla mnie najważniejsze i to potem przechodzi przez scenę. Samo to flow, taki, no, energia, która się gdzieś tam wymienia i to jest fajne, jeśli tancerze pracują na artystę, artysta jest razem z tancerzami, to wtedy jest fajna wymiana między ludźmi.